Strajk studentów Uniwersytetu Gdańskiego z maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w obiektywie Leszka Biernackiego, dyskusje i prelekcje dotyczące najnowszej historii Polski. Wszystko to przygotowali młodzi ludzie z Uniwersytetu Gdańskiego. Postanowili w ten sposób rozpocząć cykl wydarzeń poświęconych bohaterom strajku i niezwykłym wydarzeniom lat osiemdziesiątych.
Ta wystawa jest organizowana przez Niezależne Zrzeszenie Studentów w ramach obchodów dwudziestopięciolecia strajków majowych na Uniwersytecie Gdańskim. Jest to wystawa zdjęć strajków majowych Uniwersytetu Gdańskiego. I właśnie możemy przybliżyć się trochę do tej historii. To są zdjęcia autorskie pana Leszka Biernackiego, który uczestniczył w tych strajkach.
Pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika jako pierwsze w Gdańsku rozpoczęło prezentację wystawy fotografii, której sponsorem jest Kasa Stefczyka.
Na naszej stronie N Z S-u będzie dokładna rozpiska, która szkoła będzie następna, bo będzie ich osiem.
Aktywizacja młodych do odkrywania i poznawania historii to kluczowa rola w wychowaniu kolejnych pokoleń. Ważną rolę odgrywa w tym Kasa Stefczyka.
Wystawa organizowana jest dzięki pomocy Kasy Stefczyka, są naszym głównym sponsorem.
Jedną z ważnych postaci strajku studenckiego z maja osiemdziesiątego ósmego roku był Piotr Brajer, który pojawił się na fotografiach Leszka Biernackiego.
Zapomniana zupełnie postać. Pierwszy wskoczył na taką ławkę, jak rozpoczynał się strajk, i to on pierwszy wzywał do akcji protestacyjnej na, na uczelni. Ograniczono strajk tylko do Wydziału Humanistycznego. Łatwiej było, po prostu było zebrać się w kupie i opanować jeden wydział niż całą uczelnię na tych wielu różnych wydziałach.
Licealiści i uczniowie szkół ponadgimnazjalnych coraz bardziej interesują się najnowszą historią Polski.
Ja na przykład się bardzo interesuję tymi czasami, więc dla mnie to jest bardzo fajne.
Myślę, że coś takiego jest bardzo potrzebne, ponieważ my też nie mamy takiej świadomości tego, co się działo kiedyś.
Tego typu inicjatywy no ja jak najbardziej popieram, tak. Myślę, że no nie powinno się zapominać, tak, to przeszliśmy.
Takie wystawy przybliżają nam trochę tą historię.
Bardzo dużo rodzice mówili i, i babcia, bo mój dziadek w stoczni tutaj strajkował.
Poza wystawą fotografii młodzież będzie miała okazję wziąć udział w historycznej dyskusji.
Przy każdej wystawie będzie prelegent, który będzie opowiadał o tych zdjęciach i uczniowie będą mogli poznać tak, tak na żywo tą osobę, tego bohatera tego strajku.
Licealiści dzięki Kasie Stefczyka i archiwalnej autorskiej wystawie fotografii Leszka Biernackiego mogli zagłębić się w historyczną dyskusję i zapoznać z klimatem, który panował podczas majowego strajku studentów Uniwersytetu Gdańskiego w maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku.